Witam wszystkich. Dzisiaj chciałem zapowiedzieć Mercedesa, model Mercedesa, o który mnie prosiliście od dawna. No nie, może nie od dawna, ale od jakiegoś czasu jest to oczywiście to, co widzicie, czyli Mercedes GLC 220D 4Matic, czyli słynny napęd na cztery koła, oznaczenie Mercedesa w kolorze, no to wy już możecie ocenić, jakim, ja nie jestem od tego ekspertem, jak już znacie mnie i oglądacie moje filmy. Jest fajny, podoba mi się, pasuje do tego samochodu. Samochód prezentuje się bardzo fajnie. Wygląda dość potężnie. Mimo tego, że nie ma jakichś olbrzymich gabarytów, to jego wygląd jest bardzo fajny. Jest to taki mały SUV. I tyle. Chciałem Was zaprosić tylko na test niebawem. To wszystko. Trzymajcie się. Na razie. Specjalnie dla Was, bo mnie o to prosiliście, wziąłem specyfikację tego samochodu, który właśnie oglądaliście przed chwilą od dealera. To są wszystko ceny netto tutaj. Chciałem, żebyście sobie mogli zobaczyć, co dokładnie jest w tej specyfikacji, także przesunę powoli aparat. Ok, idziemy na drugą stronę. Widzicie, łączna z VAT prawie 240 tysięcy. No i tutaj dane techniczne tego silnika, czyli 170 koni, tak jak myślałem, 8.3 0 100. Ale dzięki temu, że jest napęd 4x4, no bardzo fajnie się tym jeździ. No i to są standardowe opony, widzicie, R17. Ja miałem w tym egzemplarzu pakiet AMG, zresztą tutaj jest napisane, że jest pakiet AMG. I miałem takie fajne dziewiętnastki, co też było widać na filmie. I powiem Wam, że to były runflaty. Zresztą tu nawet, widzicie, jest kod R66, opony typu runflat, kosztują 1285 netto. I to, co dziwne, jak sobie konfigurowałem w internecie wczoraj w konfiguratorze Mercedesa ten samochód i chciałbym go na przykład mieć od razu na oponach zimowych w tym samym pakiecie, to nie mogę tego zrobić. Opony run flat i opcja dopłaty niewielkiej do opon zimowych, żeby na przykład cały rok jeździć na zimówkach, jak się mało jeździ, to nie mogę. On mi przerzuca od razu na opcję, zamiast AMG mi wrzuca typu off-road, to znaczy być może to jest możliwe, tylko trzeba wtedy zrezygnować z pakietu AMG fabrycznie i wziąć pakiet off-road. A mi pakiet AMG się bardzo podoba, zewnętrzny, więc wtedy tylko można dokupić sobie do zwykłych opon run flaty. Ale ciekawe jest to, powiem Wam, i zobaczcie, jeszcze masa własna. Nie jest mała. 1845 kg. Powiem Wam jeszcze ciekawostkę, że ja testowałem na runflatach zimowych, na tych dziewiętnastkach i byłem bardzo pozytywnie zaskoczony, jak było cicho od opon. Szerokie kapcie, do tego runflaty. I miałem takie same myśli, takie same przemyślenia, jak testowałem BMW. Pamiętacie? Jak nie, to możecie sobie odpalić filmik z testem BMW. Byłem bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczony, jak tam te runflaty chodziły, jak mało szumu produkowały i wcale nie były twarde.
W trybie komfortowym naprawdę jest komfortowa, w trybie sportowym no czuć sport, ale opony jako takie, te legendy, mity, które krążą na temat tych poprzednich generacji runflatów, to już teraz jest przeszłość. Mercedes zresztą ma swoją homologację opon, tak zwane MO, Mercedes Original, czyli Mercedes Original. I oni nie dopuszczają opon za twardych, czy z takich, które powodują zbyt duże opory toczenia. Mają swoje wytyczne, muszą być ciche, dosyć miękkie, nawet jeżeli są runflatami. Także nie ma mowy o jakimś przekręcie. Jeżeli zamawiamy w Mercedesie takie opony ze znaczkiem MO, na pewno nie będziemy zawiedzeni. No dobra, to tyle. I do zobaczenia w czasie jazdy i pełnego review, pełnego testu. Na razie.